Dziś poznasz dwie bardzo skuteczne metody znajdywania rozwiązań w sytuacji, kiedy wydaje ci się, że zawodzi cię wyobraźnia i nic nie wymyślisz. To ma często miejsce, kiedy na przykład chcemy zmienić nasze życie na lepsze i brakuje nam pomysłów, ale zdarza się też tak w innych sprawach. Pierwsza z tych metod, o których powiemy, jest stworzona do rozwiązywania właśnie takiego problemu. Druga z nich jest bardziej uniwersalna i przyda się też wszędzie tam, gdzie mentalnie doszliśmy do ściany. Nadaje się zarówno do usprawniania własnego życia, jak i rozwiązywania problemów technicznych i organizacyjnych. Jako ciekawostka, nawet tanie linie lotnicze powstały z jej wykorzystaniem, ale o tym powiem Wam za chwilę. Wracając do pierwszego, <laughs> bardzo łatwego ćwiczenia, wiele osób ma trudności z wyobrażeniem sobie tego innego życia niż to, które od lat mają na co dzień. I to jest zrozumiałe, bo im dłużej żyjemy, tym bardziej przyzwyczajamy się do widzenia świata w pewien określony sposób, w pewnej określonej perspektywie. Całkiem podświadomie dopasowujemy też nasze zachowanie do oczekiwań otoczenia, a nawet zaczynamy cenzurować własne myśli, uwzględniając to, co by na ten temat mogli pomyśleć inni ludzie, nasi znajomi, nasza rodzina. To cenzuruje nasze przemyślenia i pragnienia. Aby temu przeciwdziałać, wyobraź sobie, że nagle znalazłeś się sam wśród ludzi, którzy cię nie znają, na przykład w innym mieście, a nawet w innym kraju. Nie masz nikogo, z kogo zdaniem i oczekiwaniami musisz się liczyć, nie masz też żadnych zobowiązań. W takiej sytuacji możesz na nowo układać swoje życie i całe swoje życiowe priorytety i nikt ani nie będzie robił ci wyrzutów, ani nie będzie wydziwiał, ani nie będzie się wtrącał. Jakie priorytety życiowe wybrałbyś, będąc w takiej sytuacji? Ja wiem, że to jest czysto hipotetyczne założenie, ale takie ćwiczenie bardzo dobrze pomaga nam w przełamaniu ślepoty na interesujące możliwości życiowe. To ćwiczenie często zdejmuje też przysłowiowe klapki z oczu, z którymi większość ludzi idzie przez życie. Może takie klapki też. Moja dobra rada, koniecznie zrób to ćwiczenie w głowie, dopóki nie jesteś zmuszony, żeby robić je w realu. Ja za pierwszym razem przerabiałem je hardkorowo w 100% na żywo jako uchodźca w Austrii i to było naprawdę trudne. Ale ciągle powtarzam je sobie od czasu do czasu właśnie w myślach. I za każdym razem wymyślam praktyczne sposoby udoskonalenia mojego własnego życia. Ostatni raz zrobiłem to niedawno, w czerwcu tego roku. I choć od dawna mam wrażenie, że mam super życie, to znalazły się sposoby, żeby je jeszcze lepiej, jeszcze bardziej ulepszyć. Koniecznie więc zrób sobie taki eksperyment myślowy i nie bój się wynikających z niego wniosków. Nie musisz przecież ich od razu realizować, ale dobrze, żeby w twojej głowie przynajmniej zakiełkował obraz życia, którego naprawdę pragniesz. Pamiętaj, że każda zmiana zaczyna się od wyobrażenia i jakie masz, to znajdziesz sposób, aby je urzeczywistnić. W tym urzeczywistnieniu na przykład możesz też użyć tej drugiej metody, o której za chwilę powiem. Obie z nich warto wprowadzić, czego jestem najlepszym przykładem, bo w rezultacie ich stosowania od zakompleksionego, nieposiadającego własnego zdania, dwudziestoparoletniego cieniasa o wąziutkich horyzontach myślowych stałem się światłym, w pełni korzystającym z życia człowiekiem. Człowiekiem, który rozumie wiele, dostrzega wiele i wie, jak nie przepracowując się, żyć w dobrobycie, robiąc do tego jeszcze dużo fajnych, pożytecznych rzeczy. To jest rezultat stosowania tego u mnie, u ciebie może być jeszcze lepiej. Mówię ci o tym, bo niezależnie od twojej aktualnej sytuacji życiowej, jeżeli jesteś na etapie rozwoju, że stać cię na komputer i oglądasz takie filmy na YouTubie, to gwarantuję ci, że twoja pozycja wyjściowa jest nieporównywalnie lepsza od mojej w czasie, kiedy ja zaczynałem i to stosowałem. To oznacza, że albo możesz dojść do znacznie lepszego życia niż ja mam, albo dojść do mojego poziomu znacznie szybciej. A to jest bardzo wygodny i atrakcyjny poziom, którego osiągnięcia serdecznie życzę wszystkim sympatycznym ludziom, tobie też. Wracając do obiecanego ćwiczenia numer 2, to jak wspomniałem, jest to metoda pokonywania nie tylko totalnych blokad myślowych, ale też wyszukiwania niekonwencjonalnych rozwiązań w problemach biznesowych i organizacyjnych. W metodzie tej robisz eksperyment myślowy polegający na zastanowieniu się, co by było, gdyby twoje kluczowe wyobrażenia o rzeczywistości okazały się błędne, a ich odwrotność prawdziwa. To mogą być bardzo różne rzeczy i mogę dać ci kilka przykładów na sobie z mojego życia, a potem pokażę ci, jak je stosować w bardziej skomplikowanych problemach technicznych i organizacyjnych. Musisz wiedzieć, że w moim dawnym życiu, jako żałosny dwudziestoparolatek uważałem, że jestem nie wart tego, aby kobiety się mną interesowały bliżej. Jeśli któraś to robiła, to w moim odczuciu wyświadczała mi przysługę, za którą musiałem być wdzięczny. No cóż, moja ówczesna rzeczywistość to potwierdzała, co w sumie prowadziło do naprawdę bardzo kiepskiego życia. No i założę się, że wielu młodych mężczyzn ma podobny problem nawet dzisiaj. Dopiero mając 28 lat, zdesperowany, zrobiłem właśnie robocze założenie, co by było, gdyby to wszystko, w co wierzyłem, co uważałem, było niesłuszne i żeby odwrotność była prawdziwa. I z tym założeniem popracowałem trochę nad moją komunikacją i nagle znalazłem się w raju ogarniętych mężczyzn, jakim jest Polska. W raju, w którym jest nadmiar ciekawych i chętnych kobiet. Nawiasem mówiąc, jak chcesz bardzo poprawić twoją umiejętność budowania relacji, to polecam mój praktyczny podręcznik Sukces w relacjach międzyludzkich, gdzie prostym językiem opisałem, jak to w ogóle zrobić.
Wracając do tej metody, to jeszcze oczywiście nie koniec, bo używałem jej potem kilkakrotnie do zrobienia ogromnego skoku w jakości mego życia. Ostatni raz to było tak, że przez dziesięciolecia uważałem, że wobec niedoboru na rynku ogarniętych mężczyzn w Polsce bez sensu byłoby wiązanie się z jedną kobietą na stałe, do tego jeszcze w monogamicznym związku. Po co? Przy tylu atrakcyjnych sposobnościach to było logiczne, żeby tego nie robić. Jak ktoś czytał pierwsze wydanie mojej książki Sukces w relacjach albo zajrzy do starszych wpisów na blogu, to widać to wyraźnie, bo o tym pisałem otwarcie. Jednakże, gdyby mając taki obraz świata i poznając Karolinę, nie usiadłbym i nie zastanowił się, co by było, gdyby moje bardzo hedonistyczne założenia były błędne, a ich odwrotność była prawdziwa, to dzisiaj nie miałbym od ładnych paru lat super życia, super kobietą i takiej relacji, której głębia i intensywność byłyby całkowicie nieosiągalne w moim poprzednim luzackim podejściu. Mówię o tym, bo to ćwiczenie warto robić nie tylko wtedy, kiedy jesteś w trudnej sytuacji życiowej, ale też wtedy, kiedy powodzi ci się dobrze. Po prostu, żeby zobaczyć, czy możesz zrobić jeszcze jakąś drastyczną zmianę na plus. To trzeba wypróbować. Zobaczmy jeszcze parę przykładów, już nie z życia osobistego, ale zawodowego. Na przykład wiele osób uważa, że praca na etacie daje bezpieczeństwo finansowe. Tej, w cudzysłowie, prawdzie podporządkowują bardzo wiele decyzji życiowych, od edukacji począwszy, na późniejszych wyborach skończywszy. Jeżeli jesteś zwolennikiem etatu albo wręcz jego niewolnikiem, to zrób sobie taki eksperyment myślowy. Zastanów się, co by było, gdyby właśnie praca na etacie była długofalowo ślepą uliczką, bardzo niebezpieczną, prowadzącą do znacznego ograniczenia twojej zdolności zarabiania pieniędzy i narażała cię na niebezpieczeństwo, że staniesz się ofiarą wszelkiego rodzaju kryzysów gospodarczych. Pomyśl, co byś zrobił, gdyby to właśnie stwierdzenie było prawdą. Wielu ludziom to pomogło. Inny przykład z życia zawodowego. Wielu ludzi, ja też, było wychowywanych w przekonaniu, że im bardziej się wyspecjalizują, tym lepiej. Kiedyś zrobiłem założenie, co by było, gdyby dokładnie odwrotność była prawdziwa i była właściwym podejściem. I zastanowiłem się, jak bym to mógł wykorzystać. W rezultacie przestawiłem mój sposób myślenia i moje życie tak, że nie tylko z przyjemnością robię rzeczy, które mnie interesują w bardzo szerokim zakresie działań, ale też dzięki temu szerokiemu zakresowi doświadczeń i wiedzy jestem bardzo odporny na utratę możliwości zarobkowania. To z kolei daje ogromny spokój wewnętrzny, ułatwiający cieszenie się życiem i, uwaga, korzystanie z nowych, pojawiających się sposobności, bo te ciągle w życiu się pojawiają. Dlatego zrób sobie listę pewników w twoim życiu, tego, co na pewno wiesz, jak świat funkcjonuje, w jaki sposób można zarabiać pieniądze, jakiego rodzaju relacje możesz mieć. A potem przyjrzyj się każdemu elementowi tej listy, czysto eksperymentalnie pomyśl, co by było, gdyby rzeczywistość była całkiem inna I odwrotność twoich przekonań była prawdziwa. Nie przejmuj się, jeżeli takie wyobrażenie wyda ci się absurdalne. Ja też tak miałem wielokrotnie. Ale potem rozglądałem się, myślałem i zmieniałem moje życie na lepsze. I ty też tak możesz. Obiecałem jeszcze przykład biznesowy związany z wykorzystaniem tej drugiej metody. Proszę bardzo. Dzięki temu sposobowi myślenia powstały na przykład tanie linie lotnicze, które dziś są bardziej profitowe od tych tradycyjnych. Branża lotnicza od zawsze uważała, że dla pasażera najważniejsze jest, aby w ramach zakupionego biletu miał wliczone rezerwację miejsca, bezpłatny bagaż, bezpłatny posiłek, bezpłatną rozrywkę w czasie lotu. Był taki facet, Freddie Laker, założyciel Laker Airways, która była jedną z pierwszych tanich linii lotniczych. On zrobił założenie, co by było, gdyby te rzeczy wcale nie były najważniejsze dla większości pasażerów, a liczyła się głównie niska cena biletów. Ówczesna branża podśmiewała się z niego, no i niestety w rezultacie kryzysu gospodarczego firma zbankrutowała 5 lat później. Ale wkrótce potem maleńki Ryanair podjął tą koncepcję i dziś jest jedną z największych linii lotniczych na świecie. Takich przykładów można by podać więcej, ale odbieglibyśmy od głównego tematu filmu. Zastanów się, jak i ty mógłbyś to wykorzystać i w razie pytań napisz w komentarzu. Daj też lajka, aby YouTube wiedział, że warto pokazać to innym i obejrzyj sobie jeszcze ten film. No i powodzenia w życiu.